Cześć Wam wszystkim, witam Was w Wielką Sobotę. Na wstępie filmu chciałam złożyć Wam życzenia świąteczne, wesołych świąt, dużo zdrówka, uśmiechu, pogody ducha, pokoju, wszystkiego, czego sobie pragniecie. Wesołego Alleluja. A ja ogarnięte w domu mam, więc idziemy zobaczyć, co na ogrodzie, bo jeszcze muszę zrobić, córka sobie zażyczyła na święta gołąbki. Lecimy. A więc tak, zaczniemy od krzewów. Kwitną nam pigwowce. Tu mamy kolor pomarańczowy. Tutaj mamy kolor biały i kolor różowy. Ręce mam zafarbowane od jajek. Także pigwowce już nam kwitną. Tutaj zaczyna kwitnąć nam floks szydlasty. Też już nieśmiało pokazuje kolorki. Tu mamy w kolorze akurat jasnofiolecik. Szkoda, że do wiosennych kwiatów przeważnie trzeba kucać. Tu mamy kwitnącą brunerę. Ona jeszcze kwiatki wysoko podniesie do góry, dopiero się gramoli z ziemi. Tu mamy o listkach takich powlekanym srebrnym kolorem. Ładnie się też wysiewa, jest odporną bylinką. U nas mają przyjść przymrozki. Dzisiaj ma być chyba -1 albo -2, a u mnie zaczęły kwitnąć magnolie. No magnolii niestety nie przykryję. Tutaj mamy kolejną miodunkę. Tu dopiero nam się kwiatki pokazują. Tu mamy miodunkę o kwiatach białych. Padało, więc wszystko jest pozamykane. Dzisiaj ma się przejaśnić i właśnie ma przyjść ten przymrozek. Tu mamy kolejną brunerę. Listki ma zielone z takim delikatnym dodatkiem. Ta jest jakaś cała zielona, też już widzę, ślimaki tu żerują. I z nasionka, bo one się tu mi wysiewają, powstała odmiana biała. <laughs> Jajka farbowane. To i ręce brudne.
Tu mamy kwiata o nazwie doniczkowiec. Kochani, jeżeli macie serduszko okazałe już w takiej fazie i zawiązują one już pączki, warto je nakryć. -2 już przymrozi. Ja nakryję, bo później zapomnę. Również mam ponakrywane tutaj białe, czerwone mam nakryte. No i doniczkami mam ponakrywane także. Tutaj też są serduszka czerwone i doniczkami mam ponakrywane lilie. Tutaj kwitnie nam szachownica kostkowana. Także tam, gdzie mamy doniczki, to już lilie są wyższe, rozwinięte i są nakryte. Tu magnolia już się pomału otwiera. Już widzę też przymarzły końcówki, także w tym roku będzie nici. Chociaż ona powtarza kwitnienie, ta i tą drugą odmianę, co mam, ta jest wielkokwiatowa, ale już widzę, pączki poprzymarzały. A jeszcze dzisiaj ma przymrozić, no to zmarzną całkiem. Tutaj pod nią mamy nakrytą, owiniętą piwonię drzewiastą, która ma pączki, również zabezpieczamy przed przymrozkiem, bo marznie. Tutaj też mam nakrytą lilię. Obok kwitnie miodunka. Tutaj kwitną nam pierwiosnki. Przepięknie pachną hiacynty. Wszędzie doniczki na rabatkach. <laughs> Kwiaty doniczkowe. I tutaj kolejna cebulka nam się rozwinęła, drobnokwiatowa. Tutaj też mamy lilię schowaną. Kwitnie, już widzę nam zawilec. Inaczej anemony. Tu jest żółty pełny. I tutaj mamy takie delikatno różowe, fioletowe, różowe. Nie wiem, czy wychwycę ten kolor. Nie. Tutaj o, widać jego przebarwienie. On wygląda tak z przodu, tylko jak słoneczko świeci, to odbija nam się kolor biały. Tutaj sasoneczki nam się jeszcze gramolą. Lilia. Taka doniczka na -2 wystarczy, żeby stożek wzrostu nam nie zmarzł.
Tu kolejna magnolia, z którą niestety się też pożegnam, bo przymrozi. Jej nie ma jak nakryć. Ale ta ładnie powtarza kwitnienie. Później będzie miała mniej kwiatów, ale nam zakwitnie ponownie. Już się porozwijały, ale widzę, że są zmarznięte. Pełny tulipan nam się rozwija. Tu mamy tulipaniki czerwone. Tu będzie jakiś szarpany, już widzę. I tu kolejne tulipany. Tutaj miłek wiosenny się otwiera i tulipaniki żółte. Tutaj też mamy doniczkowce. Po co te przymrozki? Tutaj nam się wybudza aster płożący. On będzie kwitł na jesień. Jego pędy będą aż dotąd sięgały. Drobny biały dywan się robi. A tu już takie duże zimowity. Zimowity nam wyschną im listki na letni sezon i dopiero pojawią nam się kwiaty jesienią. Zwiastować będą zimę. Pięknie się również wybudzą, będzie bardzo duży. Żywokost odmiana variegata. Zielona odmiana wygląda tak samo, tylko że zielone liście. Tu mamy prymulkę. Tam mamy dwa zielska. Plewiłam. Nie wyplewiłam. Tutaj szykuje nam się, jak ona się nazywa? Nie jest. Czekajcie, zaraz przypomnę. Nie przypomnę sobie. Zapomniałam. Ładnie się już wybudziła nam świecznica. Tam mamy szczaw, odmianę variegatę i podgarecznik. <laughs> Tu jest pierwiosnek japoński. A tutaj mamy tojad. Tojad jest rośliną trującą, uwaga na dzieci. A tu nam się żółwik rozrasta na potęgę. Odmiana różowa. Jego kwiaty wyglądają jak pyszczki żółwia. Rozrasta się przez rozłogi. Tutaj widzę, nam się dzwonek skupiony zasiał.
I rabatka pierwiosnków. To jest ładna odmiana o listkach ciemnych i ma kwiaty takie ciapkowane. Tam również lilia zabezpieczona. Zabezpieczamy hiacenty. Szukamy, co tu jeszcze zabezpieczyć. Lilie już pozabezpieczane, to chyba takie najważniejsze. I tutaj nawłoć jeszcze nam się pokazuje. Odmiana o żółtych listkach, później zrobi się zielona, ale jak wychodzi, jest taką ozdobą na rabacie, bo listki ma żółte. Tutaj szykują nam się pierwiosnki, kolor zielony. To młodziaki pobierane od dużej kępy. Bardzo długo kwitną, dlatego je muszę porozsadzać w kilku miejscach. A tu pod tą czapą mamy piwonię majową. Ma bardzo duże pączki już. Też zabezpieczamy na przymrozek. Dobra, nie zanudzam, bo mamy święta i każdy pracuje. Na koniec piękna odmiana berberysa, również w pączkach. A więc co, kochani, aby nie było dużych przymrozków, bo szkoda tych pięknych kwiatów. Niby już później do zimnej Zośki ma nie mrozić. Teraz tylko te 3 noce mają być u mnie chłodne. Jeszcze się przejdę, wezmę doniczki i popatrzę, co trzeba nakryć od góry takiego wrażliwego. Na pewno lilie, serduszka okazałe. Psi ząb też zabezpieczyłam, sasanki odporne, tulipany odporne, żonkile odporne. No dobra, kończymy. Pa.